Siemaneczko, z tej strony Ola. Rozpoczynamy kolejny odcinek programu Miejska Lista. Dzisiaj dotarliśmy do Poznania i jesteśmy na naszej ulubionej ulicy tutaj, czyli na ulicy Półwiejskiej. Już kiedyś prezentowaliśmy wam nasze rozkminy, że to jest Miejska Lista, a mogłaby być półmiejska, skoro ta ulica jest półwiejska, ale dość tego, bo to jedno wielkie masło maślane. Co dzisiaj w programie? Dziś postanowiłam zapytać mieszkańców Poznania, jakie chcieliby mieć supermoce. Sama też się nad tym zastanowiłam i chyba chciałabym czasami sterować samochodami w powietrzu. No wiecie, czasami jest tak, że jest miejsce parkingowe, ale nie da się tam zaparkować, ale gdybyśmy przenieśli ten samochód tak górą i go tam wsadzili, to okazałoby się, że pasowałby tam idealnie. To właśnie taką moc chciałabym mieć. Do tego wszystkiego w naszym programie najlepsze eskowe klipy, pozdrowienia, no i oczywiście standardowo śmieszki i heheszki. Postaram się o to dzisiaj zadbać, a my teraz startujemy. Miejska Lista prosto z Poznania wciąż trwa, a teraz przedstawiam wam Kacpra. Siemanko.
Siema.
Kacper, co u ciebie? Wszystko dobrze?
Fantastycznie.
Widzę, że ty generalnie jesteś z siebie zadowolony.
To nie ma co ukrywać.
No dobrze, Kacper, gdyby była taka sytuacja, że możesz mieć jakąś supermoc, superpower, to co byś sobie wymyślił?
Waham się pomiędzy gotowaniem, smażeniem pączków z mięsem, a niewidzialnością.
Chciałbyś być czasami niewidzialny?
Tak, to jest spoko. Jakby mógłbym robić różne głupie rzeczy i nikt by tego nie widział.
Aha, czyli bardziej tak, a nie w takiej sytuacji, że na przykład jest jakaś nieprzyjemna sytuacja, więc wtedy po prostu znikasz?
Nie, raczej do robienia głupich rzeczy.
Czyli komuś robisz psikusa, zakładasz majtki na głowę i uciekasz.
Coś w ten deseń.
Dobra, <laughs> to super. A z tymi pączkami, jak to pączek z mięsem?
No właśnie, nie wiem, podobno super i nie można bać się nowych smaków, także trzeba próbować wszystkiego.
Czyli chciałbyś po prostu sobie leżeć na kanapie i powiedzieć 3 pączki z mięsem i one się pojawiają na stole.
Tak, i tak jest z sosikiem bolońskim na przykład.
Kacper, to wspaniała sprawa. A powiedz mi, co robisz na co dzień?
Generalnie na co dzień pracuję sobie.
Pracujesz sobie i podoba ci się ta praca?
I jestem mega zadowolony.
To czyli będziemy zaraz pozdrawiać swojego szefa.
I jest Finem, nie zrozumie.
A to nie nauczyłeś się chociaż po fińsku, nie wiem, dzień dobry albo coś?
Nie.
No dobra, no okej. Jak jemu to pasuje, to niech tak będzie. Jeśli chodzi o muzę, Kacper, co sobie wybierzesz?
Okej, z tej listy wybieram Bedoesa z Braćmi Golec, utwór Janosik.
Dobrze, to już za chwilę się u nas pojawi, a teraz jeszcze będą te pozdrowienia.
Serdecznie pozdrawiam swojego szefa.
A jak on ma na imię, skoro jest...
Henry.
Henry, to nawet...
Tak, całkiem całkiem legitnie.
No i na dodatek, jeśli jest z Finlandii, to chyba dobrze się zna z reniferami.
<laughs> Na pewno.
<laughs> Dobrze, to dziękuję ci bardzo, Kacper. A teraz czas na Bedoesa, Golec Orkiestra. Oni blisko mnie mieszkają, wiesz?
O proszę, to nie powiem, to ciekawe.
Tak. Więc możemy Milówkę pozdrowić przy okazji. Bo bracia Golec są z Milówki, więc czas na Janosika.
Na antenie eska TV oglądacie program Miejska Lista. Dziś jesteśmy w Poznaniu, a tutaj obok Artur. Siemanko.
Witam serdecznie.
Artur, przede wszystkim też zwróciłam uwagę na twoją bardzo fajną stylówkę.
Dziękuję, dziękuję. Ale to nie moja zasługa, tylko mojej dziewczyny, bo ja nie mam nic do gadania akurat w tej kwestii, także...
Ona cię stylizuje?
Tak, dzięki Karolina, dzięki. <laughs>
Nie, ale to naprawdę Karolina ma super fajny gust.
No stara się, no sama też pracuje jakby w sklepie z odzieżami i tak dalej, tam coś tam robi takiego. Sama też chce szyć, chce projektować, ale też się zobaczymy, na razie odpukać, nie? Nie chcę tam niczego mówić, że coś tam.
Ale to jest tak, że wstajesz rano i tam stylizacja na krześle już czeka przygotowana?
Znaczy bardziej wstaję rano i nie mam gdzie położyć swojej własnej bluzy, bo wszędzie leżą jej ciuchy po prostu w całym mieszkaniu i po prostu nie wiem, gdzie mam co zrobić ze swoimi. No ale jakoś sobie radzimy, no jakoś jest okej. <laughs>
Słuchaj, a macie w domu takie specjalne krzesło, na które rzuca się wszystkie rzeczy, które nie macie położyć?
Już są dwa takie krzesła, no. <laughs> Już nie ma jednego, są już dwa, tak.
Ja na przykład nie mam takiego krzesła w domu i muszę na kosz na pranie wszystko kłaść i potem nie wiadomo, co do prania, a co jeszcze jest okej.
A no akurat z tym też mam problem, także rozumiem. <laughs>
Dobrze, no to świetnie, że się tutaj dogadaliśmy. Artur, jaką chciałbyś mieć supermoc?
Super moc, no mówię, ja chciałem dzisiaj naprawdę mieć taką moc, żeby w 3 minuty wszystko załatwić i mieć w końcu jeden dzień wolny, żeby usiąść i, że tak mówiąc, mieć wszystko w D. <laughs> Tak, takiego jak speeda, tylko takiego naturalnego, żeby nie był też zmęczony, tym, że to tak szybko się działo, tylko tak po prostu może jakiś surogat, o, chciałem tworzyć surogaty swoje, żeby mogli załatwić wszystko na mieście, a bym sobie tylko siedział.
Czy po prostu taką moc speeda? No to byłoby super.
No, może trochę chore, no trochę chore, nie?
No, tego wysyłasz tu, tego tam.
No ale myślę, że...
Słuchaj, nie wiadomo, do czego ten świat, do jakiego miejsca nas doprowadzi.
Tak, chcą już klonować ludzi powoli, także no zobaczymy, co z tego będzie, kto wie, no właśnie.
Kto wie? Artur, czas wybrać sobie klip, który za chwilę pojawi się na antenie eska TV. Tu rozmawialiśmy, że po prostu wybierzemy piękną kobietę.
Piękną kobietę, tak, tak.
Rita Ora.
Rita Ora, tak, nie będzie Rita Ora.
Ale nie kojarzysz, jak ona wygląda?
Nie mam pojęcia, naprawdę.
No ale to sobie potem wpiszesz w Google, to zobaczysz.
Próbuję poszukać, tak, tak. Mam nadzieję, że się uda.
Dobrze.
Może mi się spodoba, może będę słuchał.
No, ale może o tym, czy spodobał, to już powiedziałeś wcześniej, że masz dziewczynę, to może w tą stronę nie idźmy.
Muzyka.
Tak, muzyka, bo ona robi dobrą muzę, tylko dlatego została wybrana. Artur, jeszcze pozdrowienia od ciebie.
Chciałem pozdrowić wszystkich swoich znajomych, bliskich, rodzinę, wszyscy, którzy mnie znają, którzy mnie może będą widzieli tutaj na tej antenie. I cały świat ogólnie. Kochajcie się i do przodu.
Bardzo, bardzo ci dziękuję.
<laughs> Również dziękuję.
Oglądacie Miejską Listę. Dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, a obok mnie?
Paweł?
Siemanko Paweł, co u ciebie, opowiadaj, dobrze?
Świetnie. Jest zimno, ale jest dobrze.
Nie, ale wydaje mi się, że aż tak jeszcze dzisiaj źle nie jest w tym Poznaniu, poza tym nie masz czapki.
Mam schowaną tutaj.
Ale to nie jest troszkę tak, że nie masz jej założonej dlatego, ponieważ jednak fryz jest tutaj istotną sprawą?
Dokładnie. Jednak trzy środki na włosach to wymaga poświęcenia.
Ja jak najbardziej to szanuję, bo szczerość to jest bardzo ważna sprawa. Mój drogi, powiedz mi, jaką chciałbyś mieć supermoc?
Rozciągania doby do przynajmniej 48 godzin.
Okej.
Tak, żeby można było się wyspać i zrobić jeszcze coś pożytecznego.
Ale tak jakby w ogóle nie odczuwać tego, że to...
Ja dopiero wstałem z łóżka, nie wiem, która jest godzina.
No już taka powiem ci, znaczy teraz aktualnie, no nie, no że jak powiem, wstaniesz z łóżka, czy prowadzisz jakiś nocny tryb życia?
Nie, ale po prostu nie muszę wstawać rano.
Dobrze, ale czy to jest tak, że wobec tego idziesz spać dopiero o 3:00, czy po prostu lubisz spać po 12 godzin?
<laughs> Po 12 nie, po 8-9. Także
Nie, ale ja to jak najbardziej szanuję, bo ja generalnie zazwyczaj śpię minimum 9.
9, 10, chodzi o zmarszczki, więc wiecie, to jest naprawdę bardzo przydatne.
A jest taki bardzo znany piłkarz, który przyznał się do tego, że właśnie śpi po 9-10 godzin. Kojarzysz?
Który?
Cristiano Ronaldo tak powiedział.
No to skoro tak powiedział, to trzeba tak robić.
A on jest takim wzorem piękności, prawda? Zero zmarszczek, więc chyba będziemy jak Cristiano.
Oby.
Dobrze, jesteśmy już z Pawłem. Już mamy z Pawłem receptę na wieczną młodość. Teraz czas na klip, który już pojawi się za chwilę na antenie eska TV. Już to Paweł wczoraj, przed chwilą doszliśmy do wspólnych wniosków, że Shawn Mendes Lost in Japan.
Jak najbardziej.
A byłeś kiedyś w Japonii?
Nie byłem, ale zamierzam.
Chciałbyś.
Tak, w te wakacje.
Naprawdę? To szybko.
Jeszcze można u was coś wygrać, to przydałoby się na bilet.
Nie, wiesz co, jak hajs, to jak będzie tutaj Filip ze skrzynką i będą pozdrowienia, to wtedy można wygrać stówę. Wiesz co, lepsza stówa niż nic.
Dobra. Oczywiście.
Dobrze. Teraz jeszcze będą, Pawełku, pozdrowienia. Kogo chcesz pozdrowić?
Rodziców i znajomych z Akademii Muzycznej, gdzie właśnie idę. Tak więc pozdrawiam. Dzisiaj macie egzaminy poprawkowe. <laughs> Mam nadzieję, że wszystkim się uda.
A to na czymś grasz?
Śpiewam.
Śpiewasz! Jejku, dlaczego to się tak późno okazało? Możemy coś zaśpiewać teraz na koniec?
Nie, absolutnie.
Nie możemy, bo to trzeba rozgrzać.
Tak.
Kurczę, to ja jestem z tych, co śpiewają, nie ma w ogóle znaczenia. Rano, wieczór, czy jestem rozgrzana, czy nie, zawsze mi to nie wychodzi. Paweł, bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
No i skoro śpiewasz, to mam nadzieję, że usłyszymy o tobie na antenie eska TV.
Oby. Miłego dnia.
Dzięki! Oglądacie Miejską Listę prosto z Poznania, a teraz przedstawiam Renatę. Cześć!
Cześć.
Jak się powie Renia, to też jest okej?
Jest okej.
Super. Ja ciocię Renię serdecznie pozdrawiam. Mam taką super, naprawdę do rany przy uszy ciocię. Ale przecież nie będziemy o mojej cioci teraz rozmawiać, tylko będziemy rozmawiać o supermocach. Renia, jaką supermoc chciałabyś mieć?
Teleportacja.
No, to jest dobra supermoc. No to załóżmy, że masz taką moc, to gdzie byśmy się teraz według ciebie mogły teleportować?
Gdzieś do Hiszpanii.
A, gdzieś Hiszpanii, po prostu tam cieplej na pewno.
<laughs> Tam cieplej, tak jest.
A jeszcze jest jakieś miejsce, czy tylko ta Hiszpania w twojej głowie rzeczywiście?
No, Grecję też bardzo lubię.
Grecję też bardzo lubisz. No tylko, że Grecji to jeszcze chyba teraz jeszcze tak ciepło nie jest.
Nie jest tak ciepło, ale spoko.
Ale spoko, no to Grecja, Hiszpania jak najbardziej. I ile ta teleportacja ma trwać sekund?
Trzy.
3. Po prostu w 3 sekundy teleportujemy się do Hiszpanii. To jest w ogóle świetna sprawa. Ja chyba się zaprzyjaźnię z Renią, żeby móc korzystać z tej jej super mocy. A Renia, co robisz na co dzień? Uczysz się tu w Polsce? Pracujesz?
Studiuję, tak.
No i co sobie studujesz?
O gastronomii.
Gastronomii.
Tak.
No proszę, czyli ty dobrze gotujesz.
Nie, nie gotuję, bardziej zarządzam.
Ba, czyli zarządzasz tymi wszystkimi kucharzami i ewentualnie degustujesz i mówisz, czy dobrze gotują, czy źle.
<laughs> Oczywiście.
No to super, to Renia, to chciałabyś pewnie mieć własną kiedyś restaurację i nią zarządzać?
Tak, chciałabym beach bar mieć. <laughs>
Ba, no to beach bar w Hiszpanii albo w Grecji.
No, jakoś tak.
No i super, już mamy tutaj plan dla Reni na całe życie. Reniu, to teraz sobie wybierzemy jakąś piosenkę, która już za chwilę na antenie eska TV. Co sobie wybierzesz?
O, Offenbacha.
Offenbach Paradise, no bo to Paradise raj, a dla ciebie raj to Hiszpania i Grecja.
No, tak jest. <laughs>
Reniu, to teraz jeszcze polecam pozdrowienia od ciebie. Kogo chciałabyś pozdrowić?
No, matkę oczywiście. <laughs>
Matkę oczywiście i kogoś jeszcze?
O, no nie wiem, koleżanek. <laughs>
Koleżanki i może na przykład tych wszystkich barmanów, którzy będą w tym twoim beach barze kiedyś pracować?
No, i ich też.
No, dobrze, no to już tutaj wspólnie ustaliłyśmy. Reniu, bardzo ci dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Miłego dnia, a teraz Offenbach. Właśnie teraz w tym momencie przyszedł czas, żeby już powoli kończyć program Miejska Lista, ale jeszcze przecież musi pojawić się ostatni gość. A obok mnie teraz Miłosz, cześć.
Cześć, cześć.
Miłosz, opowiadaj, co u ciebie?
W porządku, właśnie jestem w sumie w pracy, wracam z obiadu, no i spotkałem was.
Czyli po prostu wyskoczyłeś na taki szybki lunchik i wracasz.
Dokładnie.
No i do której będziesz w tej pracy siedział?
No do 16 niestety.
To chyba nie jest tak źle. Wydawało mi się, że to do 17.
Nie, nie, od 8, także.
Od 8 do 16 jest okej. Czyli wolisz wcześniej wstać niż później, a siedzieć dłużej?
Tak.
Dobrze, dobrze, okej. Miłosz, w naszym programie dzisiaj rozmawiamy o supermocach, więc ja bym się bardzo chciała dowiedzieć, jaką ty byś chciał mieć supermoc.
No ja od dziecka zawsze chciałem umieć latać, także
No dobrze, a gdybyś rzeczywiście mógł latać, to gdzie byś sobie poleciał?
<laughs> przydatna moc. No wszędzie, gdzie chcę, chociażby może na jakieś wakacje, tak? Byłoby o wiele szybciej, taniej <laughs> i wygodniej.
Czyli po prostu jesteśmy w stanie sobie teraz zwizualizować Miłosza, który leci na niebie z walizką na przykład do Tajlandii.
Dokładnie.
Ale ty chyba musiałbyś taką odpowiednią, wiesz, jakąś wysokość. Miłosz, nie możesz się ode mnie tutaj tak odsuwać, przecież ja nie gryzę ani nic.
<laughs> Zawstydzasz mnie.
Ja cię po prostu zawstydzam, przestań, chłopie, gdzie tam przecież...
Jakiego faceta byś nie zawstydziła?
Nie, ale słuchaj, no przecież tutaj chodzi o to, że z ziomeczkami, ale dziękuję, to bardzo miłe, co mówisz, także bardzo dziękuję. To wiesz, chyba wydaje mi się, że musiałbyś raczej niżej lecieć niż wyżej, bo wyżej to już byłoby zimno trochę.
No trochę tak, ale...
Chociaż jakiś odpowiedni outfit.
<laughs> No w sumie, <laughs> jakby...
I mógłbyś na przykład do pilota w samolocie gdzieś tam machać z boku.
No w 5 swetrach może dalibyśmy radę. <laughs>
Miłosz, nie mogę się doczekać, kiedy już tą supermoc będziesz miał i kiedy będziesz mógł latać.
Na pewno wyślę selfie z oznaczeniem eski. <laughs>
Dokładnie tak, czekamy na to. Teraz przechodzimy do muzycznej strefy. Przepraszam was, ale jednak za dużo tych rzeczy człowiek ma tutaj do trzymania. Jaką piosenkę sobie wybierzesz?
Ja bym wziął Roxanę Węgiel, Anyone I Want to Be.
Fajny kawałek.
No, fajny, fajny.
No to Miłosz, teraz jeszcze czas na pozdrowienia, proszę bardzo.
Chciałem pozdrowić cały Poznań, wszystkich słuchaczy i widzów, wszystkich kolegów z pracy, rodzinę z Ostrowa Wielkopolskiego serdecznie pozdrawiam. No i was.
I zapraszasz na lot.
Oczywiście zapraszam na lot. Mogę zagwarantować nieziemskie widoki.
I szampańską zabawę.
Oj tak. <laughs>
Będzie się działo. Miłosz, bardzo ci dziękuję.
Również dzięki.
Ja dziękuję też wszystkim widzom za obecność i proszę ponownie o obecność podczas kolejnej miejskiej listy. A w jakim mieście się pojawimy, to się okaże w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Możemy pomachać. Siema.